Brawami zawodników obu zespołów LZS Dragon Bojano.
Dobry wieczór Państwu. Hala Zgierz, hala Mosir, w Zgierzu ulica Wschodnia 2 i spotkanie 14. kolejki pierwszej ligi futsalu FC10 Zgierz, Dragon Bojano.
Bramkarz i kapitan zespołu Dariusz Grupa. Dalej Daniel Grot, Paweł Piór, Maciej Osłowski, Dawid Gliwa, Jarosław Ochal.
I oczywiście zaczynamy od składów obu zespołów. Nasi dzisiejsi goście to stroje czerwono, czarno, czerwone. Z numerem 12 Dariusz Gruba, kapitan zespołu, trójka Daniel Grot, siódemka Paweł Piór, ale mam nadzieję, że dobrze mnie dzisiaj słychać i mamy dzisiaj wizję. Trenerami naszego zespołu dzisiaj Marcin Karasiński, Przemysław Snita, kierownikiem Przemysław Błaszczyk. O 17 ten nasz mecz oczywiście FC10 Zgierz, Dragon Bojano, a jutro o 16 Wilanów, TAF Toruń. Na 8 lutego został przełożony mecz AZS Gdański, Wiktoria Sulejówek. Już początek spotkania. Piłem. Marcin Karasiński, takie wstrzelenie piłki, dobrze tam. Na placu gry Norbert Błaszczyk, uderzenie. Bardzo mocne. I teraz mamy szansę na kontrę. Dobrze, tutaj wychodzi i uderzenie. Rafał Niewiadomski. I Gdańska 22. Na piątym miejscu FC10 Zgierz. 18 punktów, 6 zwycięstw. Dragon Bojano z numerem 19. Norbert Błaszczyk próbował i teraz uderzenie i mamy bramkę! Mamy bramkę, to jest Łukasz Góralczyk. 1-0 FC10 Zgierz. Norbert Błaszczyk takim strzeleniem piłki w pole karne. Ta piłka tak prostopadle poleciała prosto pod nogi Łukasza Góralczyka.
Dla gospodarzy grający z dziewiętnastką Łukasz Góralczyk.
Łukasz Góralczyk rozczytał i teraz jest szansa. Karasiński. I Maciej Marciniak teraz broni i do Rafała Niewiadomskiego będzie bramka. Rafał Niewiadomski, gol, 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 gol! Rafał Niewiadomski i chyba teraz będzie ta kołyska. Broniła i sprostowała nam tam całą sytuację. I teraz bramka dla zespołu z Bojano.
Dragona. 2-1 w tej chwili na tablicy. 11 sekund do końca. Lożę komentatorską. Jest to taki mój początek tej przygody. Rozpoczyna się druga część spotkania. Nasza czwórka. Powiedziałem także świetny kapitan, który organizuje i teraz jest przy piłce. Dobre tam zgranie w polu karnym. I teraz niebezpiecznie, ale nie kontrolować grę. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Uderzenie, no ale no dzisiaj nie wiem, czy jest do pokonania. Raz dał się pokonać, ale dzisiaj świetnie broni w bramce Marciniak. Zmienia i teraz Baszczyński. Ręka będzie karny, tak jest. Bez dyskusji. Rzut karny dla naszego zespołu. Od razu po piłkę tam idzie Marcin Karasiński. Syrena to będzie
Zagrania ręką w polu karnym jednego z zawodników gości i będzie szansa na bramkę z rzutu karnego dla gospodarzy. Do tego jest to piąte przewinienie gości w drugiej połowie spotkania.
28 minuta spotkania, a także piąte przewinienie, jeżeli chodzi o drużynę gości.
Przy braku dodatkowego bramki rzutem karnym Mateusz Grosko do piłki podchodzi Marcin Karasiński.
Marcin Karasiński, nasz trener, świetnie dzisiaj gra w tej destrukcji w linii defensywnej. Karasiński, gol! Pewne uderzenie. Karasiński, Marcin Karasiński. Właśnie taktyka nakreślona przez trenerów i uderzenie. No i zobaczymy, podbiega daleki rozbieg. Marcin Karasiński, uderzenie, ale broni, broni. W odbiorze i teraz kontra naszego zespołu. A jak tam było blisko. Jeszcze walczy o... Mimo tych przygotowań już zespołu tego seniorskiego, trawiastego Boruty Zgierz do rozgrywek. I teraz mamy szansę, gol! Norbert.
Dla FC10 Zgierz!
Norbert Baszczyk.
Bramkę dla gospodarzy w dzisiejszym spotkaniu zdobywa grający z siódemką Norbert Błaszczyk.
Jest 4-1 dla FC10 Zgierz. I świetnie, no dzisiaj no... Pełen podziwu jestem dla bramkarza naszego, naprawdę. Maciej Marciniak, no. Maciej Marciniak i nasza gra cała. Jarek Michalak! Jeszcze raz! A jak teraz mu wybronił Jarosław Ochal. I teraz chyba przewinienie było w grze obronnej drużyny Krzysztofa Baszczyńskiego. Zobaczymy. Krzysztof Baszczyński, FC10 Zgierz. Krzysiek Baszczyński, gol!
A to on potrafi. Pewnie w okieneczko bramki. 11. gol w sezonie Krzysztofa Baszczyńskiego. I koniec! Koniec spotkania 14. kolejki pierwszej ligi futsalu. I oczywiście za chwilę wielka radość. Ja jeszcze przypomnę bohaterów dzisiejszego spotkania: Maciej Marciniak, Marcin Karasiński, Wojciech Banaszczyk, Arkadiusz Błaszczyk, Krzysztof Baszczyński, Maciej Kazimierski, Arkadiusz Michalak, Przemysław Snita, Norbert Magdziarek, Norbert Błaszczyk, Patryk Nawrocki, Rafał Niewiadomski, Łukasz Góralczyk, Michał Maciąg, trenerzy Marcin Karasiński, Przemysław Snita, kierownikiem Przemysław Błaszczyk. Ogromne gratulacje w Zgierzu. Tego Zgierz potrzebuje na pewno ligi na najwyższym poziomie i widać to, że jeżeli chodzi o oprawę meczów, to już jest ekstraklasa. Dzisiaj piłkarsko zdecydowanie lepsi i dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.
Wrażenia w tym spotkaniu były duże, tak? Emocje były też duże. Pierwsza połowa była wynikiem na styku, tak? 2-1, gdzie goście naprawdę mieli bardzo dużo sytuacji podbramkowych. My wykorzystaliśmy ich więcej, oni tylko jedną sytuację. U nas spisał się bramkarz Maciek Marciniak, można mu pogratulować, naprawdę zrobił kawał dobrej roboty. Pierwsza połowa skończyła się wynikiem 2-1, w drugiej połowie założyliśmy sobie, że będziemy grali z tyłu i z kontry. I to poskutkowało, dlatego mieliśmy więcej sytuacji podbramkowych, gdzie wykorzystywaliśmy to bardzo skutecznie. I co można dodać? No, założenia taktyczne w 100%.
Tak, w pierwszej połowie jeszcze jakoś to wyglądało, ale widać, że byliśmy też w okrojonym składzie i dopóki były siły, to jakoś to wyglądało, ale później po prostu nie mieliśmy sił i no i chcąc czy nie chcąc, nie dawaliśmy rady.
Dużo fauli z waszej strony w drugiej połowie. Trzy przedłużone, jeden trafiony.
Tak, zgadza się, ale nie oszukujmy się też, praca sędziów dzisiaj nie była zbyt dobra i no i dali powiedzmy 2-3 faule przedłużone, gdzie nie było faulów, bo mogli też gwizdnąć w naszą stronę, a tego nie robili.
Jak wrażenia z hali?
Hala bardzo fajna, duża, trochę się miesza w głowie, bo jest dużo linii, ale ogólnie pozytywnie, tylko twardo strasznie, nie?